Po omówieniu zastosowania rodzajników określonych i nieokreślonych, co zrobiliśmy na tych dwóch lekcjach, jeżeli jeszcze ich nie widziałeś, to link masz w opisie. No to teraz przychodzi czas na zebranie wszystkiego do kupy i przeanalizowanie różnych przykładów, dlatego zrobimy quiz. Nie chodzi o to, by wykuć na pamięć reguły stosowania rodzajników i recytować je bez zająknięcia, ale by te rodzajniki poczuć i potrafić bardziej intuicyjnie je stosować. Dopiero łącząc codzienne otaczanie się z językiem z podstawami teoretycznymi, będziemy na dobrej drodze, by poprawnie mówić. A ta droga zaczyna się już teraz, na samym początku Twojej przygody z francuskim. Moim zadaniem jest Ci ten start ułatwić, a to wyzwanie, to szkolenie to taki przedsmak tego, co możesz znaleźć na wielkim kursie, który od dzisiaj przez najbliższe dwa tygodnie jest dostępny w sprzedaży. A w nim, w samej tylko pierwszej części, jest ponad sto lekcji wideo, w których od zera, krok po kroku wyjaśniamy Ci z Tomasem francuską gramatykę, wymowę i uczymy codziennego języka, abyś przede wszystkim uczył się, jak mówić po francusku, ale w oparciu o solidne podstawy teoretyczne. Sprawdź na francuski notesik kropka p l, jeśli też chcesz mieć efekty, to zapraszam.
Nadszedł wielki kurs, nadszedł wielki kurs, nadszedł wielki kurs, nadszedł wielki kurs, nadszedł wielki kurs. Chodź, chodź.
Dobra, to teraz przejdźmy do przeanalizowania zdań z różnymi rodzajnikami, określonymi i nieokreślonymi. Wyobraź sobie, że mieszkasz z partnerem i macie kota. Gdy wasz kot wyjdzie na dwór, to co powiesz swojemu partnerowi? Un chat est dans le jardin czy le chat est dans le jardin? Czyli kot jest w ogrodzie. Oba zdania tak naprawdę znaczą to samo, ale tylko jedno z nich pasuje do danej sytuacji, do tego kontekstu. I tak to właśnie wygląda z rodzajnikami. To, że w jednym kontekście zastosowano jakiś rodzajnik, nie oznacza, że w innym kontekście to samo zdanie nie będzie funkcjonować z innym rodzajnikiem. A tutaj, która odpowiedź jest poprawna? Widzisz swojego kota na dworze, widzisz go przez okno. I co powiesz? Jeśli nadal nie wiesz, którą odpowiedź wybrać, nadal nie czujesz rodzajników, to zastosuj taką technikę, którą ja sama sobie wypracowałam, ucząc się kiedyś rodzajników. Pod rodzajnik nieokreślony un postaw słówko pewien, jakiś, jeden, a pod słówko le chat z rodzajnikiem określonym dodaj etykietkę mój rozmówca wie, o którym kocie mowa. Tak więc jeśli to wasz kot jest w ogrodzie, to powiesz partnerowi, jakiś kot jest w ogrodzie?
Un chat? No nie, to jest konkretny kot, to jest wasz puszek. A więc poprawna jest odpowiedź le chat est dans le jardin. Kot jest w ogrodzie. Le chat, konkretny kot. Równie dobrze możesz tu stosować zaimki przymiotne dzierżawcze, mówiąc na przykład nasz kot jest w ogrodzie. Notre chat. Notre chat est dans le jardin. Wyjdzie na to samo. A w jakim przypadku powiedzielibyśmy un chat est dans le jardin? Na przykład w sytuacji, gdy patrząc przez okno dostrzegłbyś jakiegoś kota w twoim ogrodzie. Tutaj zdanie jakiś kot jest w ogrodzie, a więc un chat nabiera innego sensu. A dlaczego dans le jardin? Dans le jardin. Bo chodzi o wasz ogród. Twój partner wie, o jakim ogrodzie mówisz. O waszym, a nie o jakimś ogrodzie dwie ulice dalej. Równie dobrze mógłbyś dans le jardin zastąpić mówiąc w naszym ogrodzie. Dans notre jardin. Dans notre jardin. A czy możemy powiedzieć un chat est dans un jardin? Jasne. Tutaj wszystko mamy nieokreślone, a więc jakiś kot jest w jakimś ogrodzie. Na przykład spacerujesz po osiedlu i rozmawiając przez telefon mówisz do swojego partnera: Je vois un chat dans un jardin. Widzę jakiegoś kota w jednym ogrodzie. Twój partner nie wie, co to za kot i w którym ogrodzie ty go widzisz. Dla niego ta informacja jest w tym momencie mało istotna. Po prostu w jakimś ogrodzie jest jakiś kot. Druga sytuacja. Twój znajomy Mark ma jedno dziecko. Wiesz o tym. Ah ouais, d'accord.
Bah, let's go.
Salut.
Allez, bah, à plus, hein. Allez, ciao.
Druga sytuacja. Twój znajomy Mark ma jedno dziecko. Wiesz o tym ty i wie o tym twój partner. Wszyscy wiedzą, że Mark ma jedno dziecko. Pijesz poranną kawkę w kuchni ze swoim partnerem i nagle mówisz: wiesz, że dziecko Marka ma trzy lata? Ma już trzy lata? Które zdanie będzie pasowało do sytuacji? Tu sais que l'enfant de Marc a déjà trois ans? Czy B? Tu sais qu'un enfant de Marc a déjà trois ans? Poprawna od... Bah, elle est pas contente.
Mais ta gueule!
Poprawna odpowiedź to A. Tu sais que l'enfant de Marc a déjà trois ans? L'enfant de Marc. Mowa tutaj o konkretnym dziecku. Dziecku Marka. On ma tylko jedno dziecko i wszyscy wiedzą, o kim mowa. Dlatego l'enfant, rodzajnik określony. Czy drugie pytanie też mogłoby mieć miejsce? Tak. Gdyby Marc miał więcej dzieci. Mówiąc un enfant de Marc, mielibyśmy na myśli tylko jedno dziecko, ale jedno z kilku, gdyby Marc miał więcej dzieci. I znaczyłoby to, wiesz, że jedno dziecko Marka ma już trzy latka? Francuz jednak prędzej powie w takim przypadku tu sais qu'un des enfants de Marc a déjà trois ans, czyli wiesz, że jedno z dzieci Marka ma już trzy latka? Kolejny przykład. Wybieracie się z rodziną do planetarium. To jest wydarzenie dzisiejszego dnia. Wizyta w planetarium. Jedziecie do niego po raz pierwszy. Nigdy wcześniej go nie widzieliście. Siedzicie w samochodzie i nagle zauważasz to planetarium po prawej stronie na przykład. Mówisz więc A. Je vois un planetarium, czy B. Je vois le planetarium. Oczywiście odpowiedź B jest poprawna, to znaczy pasuje ona do kontekstu. Widzę planetarium. Jeśli dodamy etykietkę, mój rozmówca wie, o którym planetarium mowa, to wszystko staje się jasne. Nieważne, że jeszcze nigdy tam nie byliście. Wy już o tym planetarium rozmawialiście, na przykład przy okazji rezerwowania biletów. Wiecie, że jedziecie do planetarium, do tego konkretnego, le planetarium. Czy natomiast zdanie z punktu A, je vois un planetarium, jest możliwe? Oczywiście, w innym kontekście. Na przykład wybraliście się na wycieczkę do jakiegoś miasta i w pewnym momencie nagle zauważyłeś, że stoi tutaj jakieś planetarium. Powiesz więc, je vois un planetarium, bo to planetarium jest dla was nowe, pierwszy raz je widzicie. I ty, i twoi rozmówcy. Wychodzisz na zakupy, bo zepsuł wam się toster. Gdy domownicy pytają się, gdzie idziesz, to co odpowiesz? A. Je vais acheter un grille-pain. Czy może B. Je vais acheter le grille-pain. Która odpowiedź jest tutaj poprawna? Zepsuł się toster, a więc skoro idziemy po nowy toster, to użyjemy le. Mm-mm. Powiemy je vais acheter un grille-pain. Dlaczego? Skoro wszyscy wiedzą, że mowa o tosterze. No tak, mowa o tosterze, ale czy wiadomo, jaki toster kupisz? Nawet ty tego nie wiesz. Idziesz kupić jakiś toster. Podłóż sobie etykietki i przełóż na chłopski rozum.
Czyli odpowiedź tam, gdzie masz un grille-pain, to będzie jakiś toster. Idę kupić jakiś toster. A tam, gdzie masz le grille-pain, mój rozmówca wie, o jakim tosterze mowa. A on nie wie. W sklepie na półce będzie kilka tosterów i nie wie, który ty wybierzesz. Idziesz kupić jakiś toster. Un grille-pain. Wracasz z tosterowych zakupów i szybko stawiasz gdzieś ten nowy toster. Następnego dnia twoja żona pyta: A. Il est où le grille-pain? Gdzie jest toster? Czy il est où un grille-pain? Gdzie jest toster? Zastanów się chwilę. Poprawna odpowiedź to A. Il est où le grille-pain? Gdzie jest toster? Dlaczego le grille-pain? Czy żona wie, że kupiłeś toster? Tak. Widziała go? Nie. Ale to nie przeszkadza, by użyć rodzajnika określonego. Ona pyta o ten jeden konkretny toster. Ze wszystkich tosterów świata ona ma na myśli ten, którego ty wczoraj kupiłeś i wcale nie musi go widzieć. Wy oboje wiecie, o jakim tosterze mowa. On jest dla niej i dla ciebie określony, dlatego le grille-pain. Rodzajnik określony. Wow.
Excusez-moi, parce que en fait, on fait une heure de route pour avoir la vue.
<laughs> On voit que dalle.
Super. <laughs> C'est génial. <laughs> Putain de merde.
Mam nadzieję, że te wyjaśnienia pomogą Ci w lepszym zrozumieniu natury rodzajników. Jeśli lubisz francuski ze mną i jest on dla Ciebie o wiele łatwiejszy, gdy korzystasz z moich filmików, to co powiesz na taki kompleksowy kurs od zera na poziomie A jeden i A dwa? Przeprowadzę Cię w nim za rękę przez francuską gramatykę, stosując moje metody nauczania i sposób tłumaczenia, jaki możesz podpatrzeć na YouTubie. Poprawnej wymowy będziesz się dodatkowo uczył od Tomasa, który jest Francuzem, więc od pierwszej lekcji będziesz się osłuchiwać z naturalnym akcentem. Masa lekcji wideo, plików M P trzy, quizów interaktywnych, fiszek i ćwiczeń do druku, aby Twoja nauka była skuteczna i wciągająca. Sprawdź na francuski notesik kropka p l. Francuski z wielkim kursem jest o wiele prostszy. Nie zwlekaj, kurs jest w sprzedaży tylko do dwudziestego piątego czerwca do północy.